Jak i jesień, to i dmuchawa. McCulloch GBV 345. Niestety ta dmuchawa jest uszkodzona. Jak widać, brak w niej kompresji. Przypuszczam, że się zatarła. Ale spróbujemy to coś uratować. Dmuchawa jest z 2013 roku. Na podzespołach Husqvarna Szweden. A więc niezła maszyna może być. No tak, to teraz tak. Odpalał jej nie będę nawet próbował, bo wiadomo, że to nie będzie chodzić. Ale zmierzymy, jakie to ma sprężanie na takim zatartym sprzęcie. Od razu możemy stan świecy sprawdzić. Patrzcie, jaki syf świecy. Jakieś kamyczki, trochę silikonu. Tak to nie wyleci, ale świeca taka biaława, czyli nie jest dobrze. Ale tłok widzę od góry czyściutki. Ale to później będziemy patrzeć co i jak. Teraz mierzymy kompresję. A więc zegar mam podpięty i sprawdzamy. Tylko 4 bary.
Słabiutko. A więc już możemy stwierdzić, że silnik jest do rozbiórki. Cała dmuchawa do rozbiórki. A więc będziemy rozbierać dmuchawę w drobny mak. A więc zabieram się za demontaż tej dmuchawy. Zacznę od demontażu rury. W tym celu trzeba będzie odkręcić ten wkręt i ten i tą śrubę. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie rozkręcałem jeszcze tego nigdy. Tak, i rura zeszła. Czyli tą górną nie trzeba było jej odkręcać całkiem, tylko poluzować, a dolną odkręcić całkiem. Rura jest tu tak łączona w dwóch częściach. I teraz tak, co tu dalej? Może zacznijmy od demontażu tej pokrywy.
I zeszła pokrywa. Tu jest taka osłona od tłumika, żeby plastiku nie uszkodziło. Fajna rzecz. Zobaczcie, wszędzie znaczek Husqvarna. Obudowa trzymała się na wkrętach Torx T25. Tłumik się trzyma na Torx. No tu już jest jedna śruba Torx T27. A druga jest śruba imbusowa. Więc już to jest jakaś zlepka. Niedobrze to świadczy. Ale zobaczymy, co tu dalej. Tu podkładka jest. A tłumik tu ma jakąś dziurę, tak jest ok. Ale dość ciężki, tak jakby był z katalizatorem. Tu następna osłona. A jak tłoczek. Plastiki fajne, sztywne. To na plus. Co tu mamy? Tu już się pokazuje silikon czerwony. Ciekawe, czy to fabrycznie, czy już ktoś tu był. Być może ktoś tu był, a raczej na pewno. Patrząc po dziurze w tłumiku, ktoś tu coś kombinował. To odkręcę teraz tłumik, tłoczek. Teraz odkręcę gaźnik.
Tu jest pokrywa. Tu jest pokrywa filtra powietrza. Naciskamy tutaj w tym miejscu i pokrywa się ściąga. Filtr powietrza. Nie wiem, czy to jest oryginał, ale bardzo cieniutka pompka. Fakt faktem czysty, ale trochę przesadnie cienkie. I tu to wygląda w ten sposób. A więc są dwie śruby. Tu już są śruby imbusowe. Słabo się to trzyma. Są to wkręty. I zobaczymy, jaki gaźnik tu siedzi. Najpierw odepnę przewody paliwowe. Cięgno gazu to drut i gaźniczek siedzi tu taki. Gaźnik Zama China. Zama China. Ale gaźnikiem to się zajmiemy później. Uszczelka. Króciec. Z tej strony tłoczek jest trochę przytarty, ale pierścień niby jest ok. Ale teraz tak. Już zobaczcie, jak idzie sznurek od szarpaka w takiej rurce, jak sobie wymyślili.
I jest i żołnierzyk. To jest tutaj. Jak w partnerach. Dobra. Teraz zobaczymy tu z tej strony. To się otwiera. To jest na sprężynie. Ale tego nie potrzebuję teraz otwierać. Bo teraz bym musiał odkręcić całą tą obudowę, żeby odkręcić silnik. Tak mi się wydaje. A więc kręcę. I co tu jeszcze? Chyba trzeba będzie rozkręcić rękojeść. A myślałem, że tego uniknę, ale chyba nic z tego. A, odkręciło się. Nakrętka, podkładka sprężynowa i ta blacha. I tu jest wirniczek z takim wpustem. Tu jest taka podkładka, zabierak, zwał jak zwał. Tu siedzi jeszcze łożysko dodatkowo. Łożysko China o numerze 609 albo 608. 608. No ale dobra, teraz trzeba skręcić te śruby 4, żeby zdemontować silnik. Ale najpierw chyba odkręcę zbiornik paliwa.
Cudów nie ma. I co tu się będzie działo? Co tu mamy? Tu mamy gaszenie i gaz. I nic specjalnego tu nie ma. To są takie gumy. Amortyzatory pewnie. I to już się nam rozchodzi. Proszę bardzo, obudowa. Plastik fajny, gruby. To trzeba przyznać, że solidny. Tu jest taki opis, jak uruchamiać. I teraz co? Trzeba odkręcić wirnik. To na pewno. Gumy pościągam, bo pogubię. I tu jest na pewno klucz 13. I zbiorniczek schodzi. Mały zbiorniczek. I teraz można odkręcić silnik. Tu teraz widać szarpak. Szarpak chyba jest z tym lekkim rozruchem. Tu też na szarpaku znaczek Husqvarny. Tu jest osłona.
Dobrze. Czy on tak wyjdzie? Uhuhuhuhu. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ten wyłącznik tędy nie wyjdzie. A to, a to, a to. Bo tu odczepię. Przy cewce. Ale tu muszę odkręcić śrubę od cewki. Na razie tragedii nie ma w budowie. Myślałem, że będzie gorzej. Ale dobra, obudowy nas teraz nie interesują. To idzie na bok. Interesuje nas to maleństwo. Tu jest taka tulejeczka na wale. Wał luzów nie ma. Cewka Pchelon firmy Pchelon. Odkręcę ją, bo tak to trzeba będzie poczyścić. Magneto. Cylinderek już widzę, że jest Husqvarny, czyli jest oryginalny. Ciekawe jak tłok jakiej marki, ale zobaczcie te śruby. To raczej jest coś kombinowane. Wielkie luje. Ktoś tu już był. Niedobrze. Magneto trzeba by było ściągnąć. Zobaczymy, czy pójdzie. Poszło.
Klin wbudowany w magneto aluminiowy. Ogólnie wszystko jest dosyć czyste. Tu jest łożysko. A uszczelniacz? Nie wiem. Dobra, czas ściągnąć cylinder. Tylko co tu jest porobione? Jak to jest tutaj zrobione teraz? Był tu ktoś czy nie był? Jakieś duże imbusy tam są. I zobaczcie, takie śruby ktoś tu dał. Widać, że łuby szlifowane, więc na pewno to nie oryginał. Ktoś już to rozbierał. Cylinderek. Cylinder kiepsko, bo na boku posiada rysę głęboką z jednej strony. Tak jest ok. Tylko tutaj jest rysa. Na wydechu jest czysty. Strona ssąca czysta i ta strona też czysta, ale tutaj jest rysa. Więc kiepsko. Nie wiem, czy nie było to wymieniane na nowe. Jest tu 15. 15 jest wybite w kółeczku, ale nie wiem.
Słabo. Tłok. Tłok tutaj został fest przytarty. To jest strona ssąca. Strona wydechowa nie, ale boki już tak. Pierścień luźno. Nie chwyciło go. Wał z jedną przeciwwagą, ale luzów nie ma. Ładnie się trzyma. Widać łożysko. I tu widać łożysko. Czyżby uszczelniacz był po środku? Albo ktoś coś tu przekombinował. Trzeba będzie to zweryfikować. Szkoda. Tu szkoda, że ktoś to rozpieprzył na większe. To jest takie japy są. Jak pierścionek w cylindrze. Uff. Zobaczcie, jaka przerwa. A pierścień nie jest pęknięty. I głęboko go osadziłem tam, gdzie pracuję. Więc nie dziwota, że to nie miało kompresji, bo przerwa jest naprawdę spora. Taki stan tego jest. Co dalej, to się muszę zastanowić, co tu z tym zrobić.